Zacznę może od wyzwań. Tutaj już Bartek zarysował kwestie właśnie fiskalne. Tutaj z jednej strony właśnie jest lobbying branży spirytusowej zmierzający do zmiany sposobu liczenia akcyzy na piwo. Do tego też chyba dochodzi również jak gdyby wyczerpywanie się bieżącej formuły akcyzy, to znaczy chodzi mi o to, że w wysokości tych obciążeń już dochodzimy do ściany tak naprawdę. Piwo podlega tak zwanej mapie akcyzowej, czyli do 2027 roku co roku akcyza wzrasta o 5%. I widać już, że te wzrosty akcyzy już nie przynoszą takich wpływów do budżetu, więc to jest też najlepszy dowód na to, że tak naprawdę nasza branża podatkowa ma już maksymalnie dociśniętą śrubę. Też wyzwaniem, o którym Bartek wspomniał, właśnie jest system kaucyjny, który dla branży jest bardzo kosztowny, bo dwa nasze opakowania, butelka zwrotna i puszki będą w tym systemie. Ten system nie do końca jak gdyby spełnia nasze oczekiwania, no ale w świecie nie ma rzeczy doskonałych i będziemy sobie musieli z nim poradzić, mimo to, że tak jak Bartek właśnie słusznie wspomniał, no obecność butelki zwrotnej w tym systemie jest kompletnie irracjonalna i kompletnie bez sensu i tak naprawdę mamy system, który jest wyjątkowo skuteczny, działający od ponad 2 dekad, który teraz trzeba jak gdyby wplatać w ogólnokrajowy system kaucyjny, co niepotrzebnie po prostu to komplikuje. Zwłaszcza, że w momencie, kiedy ten system wystartuje, on nie wystartuje ze stuprocentową skutecznością. My obawiamy się właśnie zwolnienia tej rotacji butelki zwrotnej, ponieważ no, siłą rzeczy, póki jeszcze konsumenci wyrobią sobie te niezbędne zachowania, żeby zwracać opakowania, no to wszystko zajmie czas, a będzie to kosztem dostępności dla nas bezcennego opakowania, jakim jest butelka zwrotna. To trzecie wyzwanie, czyli ten właśnie negatywny sentyment do alkoholu i on jest bardzo wyczuwalny właśnie w mediach społecznościowych, też wśród polityków. Jest na przykład jest grupa, nie wiem, właśnie influencerów, też jest grupka polityków, którzy na przykład są po terapii alkoholowej, tak? Więc jak gdyby dla nich alkohol już z założenia jest wrogiem, niezależnie od tego, w jakiej postaci. Więc jak gdyby w kontekście tej dyskusji o alkoholu, o jego szkodliwości, co się też nałożyło na ogólny taki trend i przejście w kierunku takich zachowań prozdrowotnych po pandemii, więc jak gdyby jest to pewien obszar, który jest dla branży wizerunkowo wyzwaniem. I czwarty, który To jest jak gdyby zmiana pewnych tendencji w konsumpcji, to znaczy młodzież pije zdecydowanie mniej piwa, mniej alkoholu w ogóle. Ostatnio właśnie byłem świadkiem we włoskiej restauracji, właśnie siedziała para dwudziestoparolatków, ewidentnie byli na randce i tę randkę spędzili przy czterech lemoniadach. Więc tak, we włoskiej restauracji.
Trudno do uwierzenia naprawdę.
Więc widać, że młodzież odchodzi od konsumpcji alkoholu w ogóle. Nawet w naszej firmie są osoby, które nie piją. I to są młodzi pracownicy. W pierwszym półroczu rok do roku piwa alkoholowe skoczyły o 16% w sytuacji, kiedy piwo alkoholowe taki minimalny spadek, może poniżej punkta procentowego, więc jednak widać, że społeczeństwo uwierzyło też, konsumenci uwierzyli w ten produkt i realnie za tym produktem idą. Widać, że jest zapotrzebowanie na to, by cieszyć się smakiem piwa w sposób bezpieczny, w sposób odpowiedzialny, no bo właśnie ktoś prowadzi, bo jest albo opiekuje się dzieckiem, albo na przykład, nie wiem, chciałby po prostu, nie wiem, miło spędzić dzień na plaży bez poczucia tego zmulenia po alkoholu, więc jednak to piwo daje, piwo bezalkoholowe daje tę możliwość właśnie odpowiedzialnej konsumpcji. Nawet postawię tezę, że to właśnie dzięki piwu, też dzięki piwom zero spada to spożycie alkoholu, gdyby ktoś, bo ciągle tutaj jest w mediach lansowana teza i nikt tego nie prostuje z prowadzących dziennikarzy, że jakby Polska tonie w alkoholu i że spożycie alkoholu rośnie, to jest absolutna nieprawda, zresztą to potwierdzają dane Krajowego Centrum Przeciwdziałania Uzależnieniom, więc sądzę, że właśnie piwo ma w sobie ten walor, że jednak kieruje uwagę konsumentów ku wyrobom bezalkoholowym bądź niskoprocentowym. Ja osobiście jestem, tutaj też wspominałem o takim zamkniętym obrocie opakowaniami, właśnie coś, czego ja jestem szczególnie dumny i coś, czego jestem wielkim fanem, to jest właśnie nasza ukochana butelka zwrotna i widać, jak udało się też wykreować takie prośrodowiskowe zachowania konsumenckie też dzięki temu opakowaniu. Przecież Komisja Europejska wyznaczyła cele zwrotności dla opakowań na 2030 rok na 90%. My już to przekraczamy w tym momencie, więc widać, że udało się nam skutecznie właśnie wykreować takie bardzo proekologiczne i prozdrowotne zachowania konsumenckie, co też pokazuje tak z drugiej strony, że jednak żeby te zachowania wykreować, konsumenci muszą widzieć jakąś wartość dodaną. Paradoksalnie na przykład w momencie, kiedy podnieśliśmy cenę za butelkę zwrotną. No to też między innymi to wynik tych rosnących kosztów. Jak musieliśmy podnieść kaucję z 50 groszy na złotówkę, to zwrotność tej butelki wzrosła. Więc jednak widać, że konsumenci pójdą za takim prośrodowiskowym zachowaniem, jeżeli widzą w tym też jakąś realną korzyść dla siebie. Zacznę od podejścia do dekarbonizacji. Wbrew temu, co się powszechnie uważa, pokolenie Z jest pokoleniem proekologicznym wyłącznie deklaratywnie. Wystarczy na przykład porównać sobie profile na Instagramie Grety Thunberg i na przykład Caitlyn Jenner, która jest modelką. Pani Jenner ma chyba kilkanaście razy więcej followersów, sądzę, że w granicach milionów, liczonych już w milionach. Ta modelka ma dom, w którym ma pokoje, w których są rzeczy, które nosiła wyłącznie raz. Ma tysiące par butów, podróżuje wyłącznie prywatnymi odrzutowcami i dzieciaki ją kochają. Więc jak gdyby, a prowadzi styl życia, który można powiedzieć wszystko, tylko nie to, że jest proekologiczny. Więc jak gdyby w tym podejściu młodych ludzi jest to bardziej deklaratywne, a jeżeli chodzi o realne zachowania, jest to, jak gdyby sądzę, że jest to dyskusyjne i do podważenia, czy faktycznie to pokolenie jest takie bardzo prośrodowiskowe. Jako konsumenci są oczywiście grupą, którą chyba wszyscy, sądzę, producenci próbują zrozumieć i dotrzeć do niej i jak gdyby wczuć się w ich mentalność. Stąd też na przykład eksplozja różnego rodzaju innowacji smakowych. Ja gdyby, nie wiem, wychowałem się na innym piwie, to w ogóle nie byłby produkt dla mnie, no ale jednak widać, że młodzi konsumenci ku tym innowacjom, ku tym nowinkom ciążą, ciągle potrzebują jakiejś nowej jak gdyby stymulacji smakowej, więc siłą rzeczy staramy się jakoś temu wyjść naprzeciw. A jako pracownicy wydaje mi się, że wnoszą coś bardzo pożytecznego. Oczywiście w mediach jest mnóstwo narzekań na młode pokolenie, ale te narzekania na młode pokolenie można przeczytać już w glinianych tabliczkach sumeryjskich i jest tam gdzieś zachowany jakiś list ojca do krewnego, który mówi, że to młode pokolenie nic nie jest warte, że nie słucha starszych, nie chce pracować, chce się tylko bawić. Ten sentyment jest, tak powiem, odwieczny. Ale wydaje mi się, że to pokolenie wnosi coś, o czym być może nasze pokolenie kiedyś zapomniało, to znaczy wnosi tę potrzebę zachowania równowagi między pracą a życiem prywatnym.
Wszyscy odczuliśmy w pandemii to, że kiedy musieliśmy przejść na komunikację, na pracę zdalną, poczuliśmy, że ta praca jak gdyby wżera się nam w nasze prywatne życie. Trudno było tą pracę skończyć, bo ciągle jeszcze było coś do zrobienia. Skoro już siedzę przy tym komputerze, no to posiedzę jeszcze tą godzinę, prawda? A to jest pokolenie, które jest na tym punkcie bardzo przewrażliwione i słusznie. I ja osobiście jestem im za to głęboko wdzięczny, że jak gdyby lansują ten model takiego, no właśnie zrównoważonego życia, takiego życia, które łączy w sobie i to, że można mieć ciekawą pracę, ale również można ją dzielić z pasjami i to nie jest tak, że musimy po prostu jak gdyby skupiać się wyłącznie na życiu zawodowym, że jest to też to drugie życie, które jest równie cenne.